Zagubiło się także postrzeganie Matki Polki jako symbolu miasta. Oficjalnie została nim baszta, dawna wieża więzienna, pozostałość po miejskich fortyfikacjach.
W tej baszcie, gdzie ludzi skazywano na śmierć głodową, to ma być nasz symbol, symbol naszego miasta. To jest absolutny niewypał.
Nie z tego powodu, że była to wieża więzienna, stała się symbolem, tylko po prostu dlatego, że stanowiła fragment starego Raciborza.
Pasowałoby, przypuśćmy, statua na rynku Kościół Matki Bożej.
Obawiam się, że graficy woleliby basztę z tego względu, że ona jest szersza i niższa, natomiast pomnik Matki Polki jest bardzo wysoki, stosunkowo wąski i byłby bardzo trudny do zakomponowania, ale ponieważ wieża stała się już symbolem miasta utrwalonym nawet na monecie dwuzłotowej, także na znaczku pocztowym, sądzę, że jednak ta wieża przylgnęła i chyba pozostanie jednak tym, po czym rozpoznajemy Racibórz.